Witam Was, kochane koziorożce. Dzisiejsza karta dla Was to jest cesarz. To jest karta ta mówi o władzy i kontroli, o stabilności i strukturze, o ojcostwie, o opiece, o realizacji celów. To jest ogólnie męska energia. Ona może mieć różne znaczenia, ta karta, <clears throat> ale <clears throat> o czym ona ogólnie mówi? Jest to karta, która podkreśla potrzebę władzy, kontrolowania sytuacji, organizacji i realizacji celów. Może będzie ktoś bardzo ważny w Waszym życiu dzisiaj, pojawi się bardzo męska energia, może reprezentować mężczyznę o dużym wpływie lub autorytecie. Może w sytuacji, w której jesteście, wasza ta sytuacja może potrzebuje jakiejś dyscypliny, kontroli. Może będziecie wy, może przybierzecie tą energię i wy będziecie tym cesarzem dzisiaj. Będziecie w stanie skontrolować sytuację i będziecie mieć duże zdolności, jeżeli chodzi o zarządzanie. Także trzymajcie się, kochani, jesteście cesarzem dzisiaj. Pozdrawiam Was, buziaki, papa.